Jeszcze inne rzeczy przez nas zaplanowane i można było z tego wszystkiego w sposób darmowy skorzystać, ale ja też słyszałem. Na sesji Rada przyjęła uchwałę dotyczącą zmiany w budżecie, a właściwie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, bo tak naprawdę jeżeli ta inwestycja będzie realizowana, to będzie realizowana w przyszłym roku. W tym roku do końca września powinniśmy złożyć odpowiedni wniosek do programu odbudowy dróg lokalnych i zamierzamy taki wniosek złożyć. Natomiast jeżeli chodzi o to, na jakim etapie dzisiaj jest, zostało wszczęte postępowanie związane z udzieleniem pozwolenia na budowę, także czekamy na rozstrzygnięcie. Uzgadniamy jeszcze ostatnie kwestie związane z własnością niektórych pasów ziemi, które będą pod tą drogę przeznaczone. Chcemy po prostu dogadać się z właścicielami tej ziemi co do wykupu. Dzisiaj mamy ich zgodę na dysponowanie tą, tymi gruntami, jeżeli chodzi o cele budowlane, natomiast chcielibyśmy, żeby, żeby to, te grunty stały się własnością gminy, stąd będziemy mówić o, o wykupie tych ziemi.
Powiedzmy o konkretach tej inwestycji. Jakiej drogi konkretnie dotyczy, jak długa będzie to trasa i co dokładnie zostanie wykonane?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o drogę, no to jest ten potocznie nazwany skrót dojazdu do miejscowości Łubiana. Jadąc w kierunku Łubiany, przed torami na prawo skręcamy do Powiatowego Centrum Młodzieży w Garczynie, natomiast na lewo jest właśnie ten skrót prowadzący do Łubiany. Długość tego, tej drogi to jest ponad tysiąc osiemset metrów. Na odcinku tej drogi, na całym odcinku ma być droga asfaltowa oraz trasa rowerowa, a w części, w części, która prowadzi przez miejscowość Łubiana, jeszcze chodnik dla, dla pieszych. No, mieliśmy też taki drobny problem polegający na tym, że w tej pierwszej części, jeszcze w obrębie Rybaki, w ewidencji gruntów był zapisany las. Chociaż cała ta droga jest drogą gminną, oznaczoną określonym numerem, zapisaną, w, znaczy potwierdzoną przez Radę Gminy Kościerzyna. Natomiast no, czasami takie rzeczy, jak widać, się jeszcze zdarzają, że na drodze gminnej rośnie las. Chociaż fizycznie tam lasu oczywiście nie było, tak? Lasu nie było, ale tutaj dogadaliśmy się z nadleśnictwem, które poczyniło starania i z tego, co już wiem, na dzień dzisiejszy w ewidencji gruntów już jest zapisana droga. Natomiast teraz prowadzimy rozmowy, aby stać się właścicielem, czy zarządzającym tym, bo właścicielem jest Skarb Państwa, tak, czy zarządzającym tym, tym właśnie odcinkiem, który znajduje się na, na, na terenie leśnym.
Projekt już istnieje.
Tak, projekt już istnieje, projekt budowlany istnieje, istnieje kosztorys. Ten kosztorys opiewa na kwotę ponad dwa i pół miliona złotych, stąd taka kwota pojawiła się w wieloletniej prognozie finansowej. Dofinansowanie, na które liczymy, to jest trzydzieści trzy procent z Urzędu Marszałkowskiego.
No oczywiście, jeżeli otrzymamy to dofinansowanie, dojdzie do przetargu, no i zobaczymy, jaka cena tej inwestycji, jaki koszt tej inwestycji wyniknie z tego przetargu.
Jak pan powiedział, prace mają się rozpocząć w przyszłym roku.
No tak, tak, dlatego że jeżeli, jeżeli w tym roku uzyskamy dofinansowanie, no to pewno sobie trudno, no można sobie różne rzeczy wyobrazić, ale pewno trudno sobie wyobrazić, chociaż może to jest możliwe, żeby w tym roku rozpocząć budowę, natomiast sądzę, że to będzie przyszły rok.